Halo, halo, hej, witajcie, ja jestem Leśny i dzisiaj jest kompletnie inny odcinek. Dawno nie było takich filmów w ogóle na YouTube, chyba dawno nie było takich filmów, dlatego, że dzisiaj jesteśmy na Instagramie lukesmsp. Jest to Instagram taki, który daje tak jakby przecieki różnych pakietów oraz motywów, więc link będziecie mieli do niego w opisie. A jesteśmy tu dlatego, bo kolejny pakiet będzie naprawdę interesujący i przepraszam was za ten clickbaicik w tytule, ale musiałem was jakoś zachęcić, ale troszeczkę jest to prawdą, bo jak widzicie, grafika tych ciuszków jest rysowana i ogólnie naprawdę wydaje mi się, że to wygląda bardzo ciekawie i no jestem skłonny powiedzieć, że ten pakiet to będzie jeden z ładniejszych pakietów w właśnie tym roku. Nie wiem, możecie napisać, jak wam się on podoba. Ciekawe w sumie, jak będzie odleżeć na Moviestarce, ale no jak dla mnie mega ładnie się prezentuje, nawet męski ładnie się prezentuje, a to jest w ogóle wyczyn, jeżeli Leśnemu podoba się męski pakiet, to pakiet wtedy jest dobry, tak. Chociaż w sumie oni dodali te same spodnie i te same buty, więc no jednak, nie no dobra, zmieniam zdanie, modzi się nie wysilili z tym, ale i tak uważam, że są postępy, zrobili w końcu coś oryginalnego i innego. Napiszcie, jak wam się podoba. Ogólnie tutaj jest jeszcze nawet przeciek motywu kolejnego, <laughs> chociaż jest tylko okładka, więc nie ocenimy. Jak widzicie, tutaj był ten z koniami, który teraz jest na MovieStarPlanet i jeszcze idziemy na Instagrama news.msp, który też będzie w opisie. Tutaj jest przeciek ciuszków z gazetki, tak, New Magazine. W sumie tutaj są też ciuszki z gazetki sprzed 3 tygodni, a ja ich ani razu na oczy nie widziałem. Możecie napisać, czy one są w ogóle na MovieStarPlanet, czy nie ma właśnie tych ciuszków z przed 3 tygodni, co były na przecieku Instagrama, bo ja w sumie sam nie wiem. <laughs> I tutaj są jakieś sponsorowane ciuchy, też dodane 5 dni temu. Ogólnie nie wiem, o co chodzi ze sponsorowanymi ciuszkami, ale tak, jest też właśnie taki przeciek. W sumie ta sukieneczka nawet jest fajna, ale <laughs> co to jest w ogóle za jakiś, nie wiem, rekin, co to jest? Nie mam pojęcia. No, ale możecie powiedzieć, co sądzicie o tym pakiecie i napiszcie też, czy chcielibyście, żebym częściej nagrywał przecieki pakietów, czy różnych takich rzeczy, bo ostatnio na YouTube w sumie nikt tego nie robi, a może ktoś z was jest ciekawy przedwcześnie, żeby się dowiedzieć właśnie, co tam modzi dodają na te MovieStarPlanet, więc napiszcie, czy chcielibyście, napiszcie, czy podoba wam się ten pakiet, bo moim zdaniem jest w sumie ładny i chociaż w sumie się wyróżnia od tych pakietów, które ostatnio modzi dodają, bo wszystkie w sumie wyglądają praktycznie jak ze sklepu, a to jest coś innego, nowa grafika, taki narysowany, no nie wiem, no. <laughs> Ale tak, to by było na tyle w tym filmie. Taki króciutki, uznałem, że wam nagram, bo miałem chwilę czasu po szkole, a i tak bym nie miał na tyle czasu, żeby coś innego nagrać, więc nagrałem coś takiego i no. Jeżeli się news podobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę, a ja już się będę z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!